Witam, Bogusz Kasowski, Surowcowe Info w czwartek 2 lutego. Program zaczynamy od kawy, ponieważ Rabobank zmniejszył prognozy dotyczące nadwyżki kawy w sezonie 2023-2024 z 4 milionów worków, tych 60-kilowych oczywiście, do 1,6 miliona, co tak naprawdę oznacza mniej niż 1% zapasu tak naprawdę na tym rynku. Całkowity światowy popyt na kawę ma wynieść w sezonie 23-24, czyli w kolejnym sezonie, 173,2 miliona worków, podczas gdy produkcja ma wynieść 174,8. Tutaj mamy wzrost popytu o 1,6%, czyli znacznie poniżej typowej rocznej stopy wzrostu wynoszącej 2,3% obserwowanej w ciągu 20 lat przed pandemią COVID-19. Tak więc tutaj Rabobank bardzo mocno sięga po kwestię recesji i spowolnienia spożycia konsumpcji kawy. Ta konsumpcja jest napędzana przede wszystkim przez Azję, tak? Pamiętajmy, że kawa jest produktem tak naprawdę dopiero odkrywanym w Azji, więc tutaj ta konsumpcja rośnie przede wszystkim przez wzrost liczby ludności w Afryce i Azji i przez odkrywanie kawy w Azji, tak? Więc te zmiany pokazują, że jednak ta recesja będzie się nam odbijała w jakiś tam sposób na rynku również kawy. My oczywiście za chwilę spojrzymy sobie na wykres kawy i nie tylko. Ja tylko serdecznie przypomnę, że jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to zachęcam do subskrypcji kanału. Jeżeli zaś subskrybujecie, to oczywiście łapka w górę, pole komentarze dla Was, czy też udostępnienie tego materiału w social mediach jest tutaj, jak dla mnie, no, formą nagrody od Was, jeżeli uważacie ten materiał za przydatny. A tymczasem oczywiście zapraszam do wykresów. Popatrzmy, co tam się ciekawego na surowcach dzieje ten dzień po decyzji o stopach procentowych w USA. Mamy więc wykres kawy i możemy sobie śmiało powiedzieć, że zbiory w Brazylii mają na sezonie 23-24 wzrosnąć o ponad 6% względem sezonu 22-23. Również mamy mieć poprawę w Kolumbii, gdzie niecałe 12 milionów jest wynikiem na sezon 22-23, z kolei na przyszły sezon ma być wynik 14 milionów worków. Również w Wietnamie mamy mieć wzrost o pół miliona do 29,5 miliona. Więc tutaj fundamentalnie mamy wzrosty, Jednocześnie spada nam wielkość nadwyżki na rynku. Biorąc pod uwagę ostatnie lata, jak wyglądała pogoda, to pogoda nam raczej nie sprzyja, czyli pojawiają się niespodzianki w kontekście negatywnym. Nie pojawiają się nam warunki idealne, zrównoważone, czyli że co kilka dni mamy opady, słoneczną pogodę i tak dalej, bez przesadnych upałów. Raczej mamy warunki skrajne. Powodzie błyskawiczne, tak? To, co się dzieje w tej chwili też w Nowej Zelandii. Tutaj możemy podziękować Tomkowi Geopalaos, taki ma profil na Twitterze, że nas informuje o takich rzeczach bardzo na bieżąco. Natomiast w tym całym aspekcie warto zwrócić uwagę właśnie, że ta pogoda w ostatnich latach nam robi skrajności. Powodzie błyskawiczne, czyli kumulacja opadów w jeden dzień zamiast tutaj być rozłożona regularnie na cały miesiąc. Też o tym mówiliśmy w kontekście na przykład kakao. Mamy też kwestię oczywiście suszy, tak? Mieliśmy najgorsze susze w Brazylii, teraz mamy najgorszą suszę od lat, od dekad w Argentynie. Po sąsiedzku z Brazylią, tak? Mieliśmy tutaj oczywiście suszę w Europie, mamy bardzo łagodną zimę, co też jest dość niebezpieczne dla upraw ozimych w Stanach Zjednoczonych. Mówimy tutaj oczywiście o przymrozkach w miesiącach, w których tych przymrozków nie powinno być, co też nam się odbija czasami na surowcach rolnych i tych wszystkich uprawnych, więc raczej pogoda nam nie sprzyja. Stąd w wiadomości o tym, że nadwyżka na rynku, ta rezerwa na rynku jest dość niska na przyszły sezon, będzie dla nas kluczowa, ponieważ ona będzie wymagała od nas zachowania umiaru. I ja myślę, że w najbliższym czasie te ceny, mimo że teraz mamy bardzo ładnie technicznie, jak widzimy na wykresie, rozrysowany sygnał techniczny, bo tworzy się nam inside bar i tutaj myślę, że możemy sobie śmiało też nawet pokazać, mogę Wam, że to, co się wydarzyło od dołka 11 stycznia do wczorajszego szczytu, troszkę nam brakuje, 174,55 to jest zniesienie 23,6 tego ruchu wzrostowego, tego drobnego ruchu wzrostowego przez ostatnie niecałe 3 tygodnie. Więc tutaj, nie, całe 3 tygodnie, bo 21 dni to są 3 tygodnie, tak, a od 11 stycznia minęło nam więcej. To w tym momencie mamy bardzo ciekawy sygnał. Oczywiście dla mnie rozgrywanie go w czwartek jest bez sensu, ale to jest moja strategia, moje podejście. Bardzo chętnie rozegram sobie formację inside barową w poniedziałek, jeżeli jeszcze będzie. A pamiętajmy, że możemy ją rozliczać w kontekście tej dużej świecy wzrostowej. Te wzrosty oczywiście są napędzane tym, o czym mówiłem w pierwszej połowie stycznia, czyli w balansowaniu, bilansowaniu funduszy surowcowych, tych dużych, tak, S&P, Bloomberg i tak dalej. To one nam tutaj wygenerowały całkiem spore wzrosty, było o tym mówione, więc tutaj było oczywiste, że oni muszą kupić. Troszkę zepchnęli te ceny i odkupili. I ja też, no nie pamiętam dokładnego poziomu, natomiast na pewno mówiłem, że ponad 170, tak? Mając wyceny na poziomie 150 centów, mieć prognozę na 170 centów, dobić do 183 z haczykiem, no to myślę, że wcale nie jest to taka zła prognoza, tak?
Oczywiście nikt nie jest idealny, więc nie liczyłbym tutaj, że jakieś te sytuacje się zmienią, czy będą się powtarzać. Ale myślę, że tą perspektywę, w której tkwiliśmy, cały listopad, cały grudzień i tak naprawdę większość stycznia, bo tutaj ile? Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta sesja były poza, tak naprawdę, z czego dwie sesje już wracały, były w tym przedziale, częściowo chociaż. Natomiast 6 sesji na cały styczeń w tym zakresie, no prawie cały, bo tutaj też sesja wychodząca, więc mamy 4 sesje, które były poza tym zakresem, więc mamy tutaj bardzo fajny zakres, który nam pozwoli tak naprawdę przeczekać na informacje kolejne. Więc jest bardzo prawdopodobne, że mając nadal nadwyżkę, czyli nadal pozytywną informację, czyli czynnik prospadkowy, jednocześnie bez dużej rezerwy ten rynek będzie czekał. Więc ja myślę, że możemy liczyć na to, że ten rynek nam spadnie do tych 153 centów i będzie nam się kisił przez najbliższe 2-3 miesiące, dopóki nam się nie ustabilizują, nie zmienią jakieś sytuacje, które nam pozwolą stwierdzić, czy ta nadwyżka nam wzrośnie w sezonie 2023-2024, bo 22-23 dobiega już końca powoli, powoli, tak, ale w ujęciu rynkowym prognozującym przyszłość to jednak jest trochę. No i zobaczymy, jak to będzie się kształtować. Więc tutaj myślę, że w tę stronę. Na cukrze, słuchajcie, poprawiłem już FIBO sobie wcześniej. To FIBO mieliśmy tutaj do tego szczytu, teraz już mamy potwierdzony szczyt tutaj. Wczorajszy szczyt, znaczy potwierdzony. No on potwierdzony nie jest, tak, ale dzisiaj nam się znowu tworzy inside bar na cukrze. Dość ciekawa informacja, natomiast tutaj 7% spadła prognoza produkcji cukru w Indiach do 34 milionów ton. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Również tutaj te ceny rosną, ponieważ Brazylia zmienia tą politykę, co może nam faworyzować etanol, co też jest bardzo interesujące. Tak więc tutaj czynniki prowzrostowe są nadal. Jesteśmy naprawdę dość wysoko jak na cukier. Dlatego ja, słuchajcie, w tej chwili przerzucę sobie wykresik na wykres miesięczny, ponieważ chcę pokazać, że kiedy mieliśmy tego typu sytuację, to tak, tutaj mieliśmy pokryzysowe, tak, te wzrosty do 35 centów. Tutaj mieliśmy, słuchajcie, też bardzo ciekawą sytuację pomiędzy 21 a 23,5. Bardzo ciekawy zakres, więc ja myślę, że w tym momencie mamy pewien potencjał do tego, żeby zaatakować 23,5, zwłaszcza jeżeli tutaj się nam pojawi sytuacja, w której faktycznie Brazylia zacznie nam mocno mieszać na tym rynku cukru, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale myślę, że ten potencjał z dużego interwału jak najbardziej trzeba tutaj zacząć wyznaczać, bo jak widzicie do 2017, do drugiej połowy 2017 nie byliśmy, do pierwszej połowy 2017 nie byliśmy tak wysoko, więc pięcioletnie szczyty na cukrze i wciąż jest potencjał jeszcze, żeby to pchnąć wyżej, zwłaszcza jeżeli się miałyby pojawić kolejne informacje oddziaływujące w sposób negatywny.
Na stronie surowcowe.info oczywiście znajdziecie więcej informacji, więcej danych o kawie, o cukrze, o innych rynkach. Na rynku pszenicy, słuchajcie, wybiliśmy się z tego trendu spadkowego. Mam nadzieję, że tutaj te wzrosty będą nam gdzieś się tutaj pokazywały. Natomiast w Europie mamy wyceniane jednak kontynuację korytarza ukraińskiego, czyli że zostanie przedłużona ta umowa między Rosją a ONZ-em i Ukrainą a ONZ-em z pośrednictwem Turcji w kontekście eksportu ukraińskich zbóż. Dlatego myślę, że jest tutaj kwestia tego, że mamy niskie ceny z tych regionów. Do tego ponoć są niskie ceny zbóż z Rumunii i Bułgarii. Tak więc tutaj jest dość duża presja z tego regionu wschodniego, bo te zbiory wcale nie były takie złe. Natomiast ukraińscy producenci rolni prognozują, że zbiory pszenicy spadną w tym sezonie do 12-15 milionów ton, że tutaj może się pojawić kwestia niedoboru zboża spożywczego do lokalnego spożycia, co może docelowo ograniczyć nam eksport z Ukrainy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało oczywiście bliżej zbiorów pszenicy ozimej, natomiast jest to rzecz, o której już też mówiłem wcześniej, że działania wojenne czy problemy ze zbiorami mogą ograniczyć nam sprowadzić zakaz eksportu z Ukrainy, tak? Też o tym mówiłem. Tu oczywiście nie są to jakieś w tej chwili twarde dane, natomiast no, ten rynek bardzo fajnie byłoby, jakby odbił, zareagował i ten po podwójnym dnie, tak? Bo tutaj widzimy grudzień, początek grudnia jedno dno, druga połowa stycznia, drugi atak na dno w postaci 722 centy. I teraz jakbyśmy się wybili, słuchajcie, na 800, na 900 centów, wow, ale byłoby super. Dlatego też powoli trzeba zacząć śledzić, jak wygląda sytuacja w Stanach Zjednoczonych. Mamy ciepłą zimę, generalnie w Stanach Zjednoczonych. W 48 stanach jest wyższa temperatura niż zazwyczaj o tej porze roku. Niemniej jednak mamy też silne przymrozki w niektórych stanach, sięgające kilkunastu stopni na minusie, więc tutaj jest naprawdę całkiem spory potencjał jeszcze. Osobiście widzę, że co najmniej do 800 powinniśmy dojechać, więc już trochę późno na jakieś długie pozycje, chyba że oczywiście ktoś chce rozgrywać to w kontekście przed weekendem, z czego pamiętajmy, 14:30 jutro NFP może nam bardzo, bardzo, bardzo mocno namieszać na tym rynku. Więc ja bym tutaj z tym jak najbardziej uważał. Rynek złota, słuchajcie, wczoraj Fed nam nie zrobił niespodzianki. Wyszło nam 0,25 punktu procentowego, tak jak wszyscy prognozowali. I tutaj mam oczywiście zapowiedzi walki z inflacją dalszej, natomiast nie są to zapowiedzi, które by mówiły o jakimś takim mega jastrzębim tonie, więc to złoto zaczęło nam wychodzić tak naprawdę znowu z tego areału, w którym przez większość czasu tkwiło od czwartego kwartału 20 roku, tak, czyli cały 21. Większość 22, tak, z tymi dwoma przeciwległymi wybiciami w dół i w górę. I jest to szeroki zakres i zaczynamy z niego wychodzić. Słuchajcie, wyjście z 250 dolarów no może być tutaj ciekawie. Myślę, że jesteśmy na bardzo dobrej drodze, żeby w najbliższym czasie zaatakować 2000 dolarów za uncję. Więc ja tutaj myślę, że no jest to naprawdę mega moment, żeby jeszcze spróbować coś załapać. Zanosi się naprawdę ciekawie, jeżeli ta dzisiejsza świeczka się zamknie pozytywnie, nawet tutaj ze zlecenia oczekującego, nawet przetrzymać przez weekend, nie powinno być to jakimś wielkim, wielkim problemem dla tego rynku i powinno dać to nam całkiem fajną stopę zwrotu, tak? Rynek, co ciekawe, nie doszło do dużej realizacji zysków po wczorajszej decyzji. Ten rynek troszkę się nam zsuwał o tej 20, kiedy to się nam pojawiły te informacje, natomiast bardzo szybko się skorektował, bardzo szybko poszedł w górę. Więc tutaj jest ta sytuacja dość jasna. Ropa naftowa. Też już zapewne wiecie, że OPEC nie zmienił nam swojej decyzji dotyczącej ropy naftowej przez kraje członkowskie, czyli nadal ograniczenie o 2 miliony produkcji do końca 2023 roku będzie trwało. W styczniu grupa OPEC wydobywała o 0,17% mniej ropy niż w grudniu. Natomiast cała grupa, zgodność całego OPEC Plus z limitami wyniosła 172%. Więc mamy tutaj poniżej celu 920 tysięcy baryłek. Więc tutaj OPEC tak naprawdę nie ma konieczności sterowania cenami, bo rynek sam to steruje i tutaj te spadki produkcji w krajach afrykańskich plus w Rosji są dość duże. Natomiast rosyjskie wydobycie ropy naftowej, kondensatu ropy naftowej i gazu w całym 2022 roku wzrosło do 534 milionów ton, to jest ponad 2% wzrostu. Biorąc pod uwagę, w jaki sposób prognozowano tutaj spadki produkcji i tak dalej, myślę, że dopiero będziemy widzieć te efekty teraz. Natomiast ta produkcja była dość duża, natomiast sprzedawana po bardzo dużych dyskountach, więc tutaj też warto mieć to na uwadze, że ta Rosja nie zarabia aż tak dużo, mimo że ta produkcja im wzrosła i teraz prawdopodobnie w tym roku będziemy mieli spadek już nie tylko względem 22, ale myślę, że nawet względem 21 czy nawet 20 roku. Więc tutaj spadek produkcji raczej w Rosji nas czeka. Zobaczymy, jak to będzie się kształtowało oczywiście dalej. Mieliśmy też oczywiście 31 stycznia strajk we Francji. 55 pracowników Total Energies, 55% pracowników Total Energies dołączyło do strajku zawodowego, podczas gdy 19 stycznia wzięło udział 65%. Protestują przeciwko podniesieniu wieku emerytalnego, tak więc znowu brak wiedzy ekonomicznej, świadomości ekonomicznej się bardzo kłania tutaj. Więc wiadomo. Natomiast co ciekawe, ExxonMobil opublikował swoje wyniki, określane już tutaj, w których zysk na akcję wyniósł 3,40, prognozowano 3,29. Tym samym ExxonMobil wygenerował rekordowy zysk w wysokości 56 miliardów dolarów w 2022 roku, ustanawiając nowy rekord wśród wszystkich zachodnich firm naftowych. Tu oczywiście z Saudi Aramco nie ma co konkurować, bo jednak Exxon jest tutaj mocno rozbitą spółką, tak? Standard Oil prawdopodobnie byłby na poziomie Saudi Aramco albo i wyższym, natomiast no, skoro został rozbity nasz Exxona, Chevrona i tak dalej, no to wiadomo. Poprzedni rekord firmy, słuchajcie, był znacznie, znacznie niższy, 45,2 miliarda w 2008 roku, tak więc <laughs> słuchajcie, no różnica jest kolosalna. Mamy też pozew firmy przeciwko Unii za te podatki od niespodziewanych dochodów, stwierdzając, że opłata jest tutaj, przekracza kompetencje prawne unijne. Gdyby tutaj tych opłat nie było, ten zysk za cały rok wyniósłby 59 miliardów, tak? Produkcja wzrosła o symboliczne 100 tysięcy baryłek ropy, gazu i dziennie, 3,8 miliona, więc jest całkiem, całkiem nieźle. Natomiast wydatki Exxona na nowe projekty naftowe i gazowe wzrosły w ubiegłym roku do 22,7 miliarda dolarów, to jest 37% więcej niż w 2021 roku, gdzie firma wychodziła przecież jeszcze z kryzysu. Trochę o wynikach Marathon Petroleum i Phillips 66 też znajdziecie na stronie. Znajdziecie też o importach ropy naftowej do Japonii, trochę o eksporcie i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi o same ceny ropy naftowej typu Brent, tak, po tym jak w Stanach Zjednoczonych zapasy ropy naftowej wzrosły nam o 4,1 miliona i znów tutaj potężna pomyłka analityków, bo prognozowali wzrost o 0,4 miliona, tak więc dziesięciokrotnie mniejszy. Nie ma popytu, co jest czynnikiem mocno prospadkowym. Biorąc pod uwagę, że co nam się tutaj rysuje, to powiem szczerze, że 80 wydaje mi się być teraz bardzo solidnym wsparciem i bardzo ciekawym targetem na najbliższe 3-4 sesje, żebyśmy do tych 80 dolarów za baryłkę ropy typu Brent zeszli w kontekście właśnie rynków naftowych. Tak więc myślę, że tutaj jest troszkę pola jeszcze do zejścia i ta 80 może być bardzo solidnym wsparciem. Ona utrzyma nam ten trend wzrostowy trwający od grudnia i wtedy będziemy atakować 90, tak? Ale też może być naprawdę bardzo fajny aspekt. Ja nawet myślę, że biorąc pod uwagę to, co prognozuję, to myślę, że możemy sobie tutaj 3-4 sesje do wtorku mniej więcej. I wtedy aspekt taki, żebyśmy tutaj w połowie, w drugiej połowie lutego byli w okolicach 90 dolarów. Zobaczymy, jak tam nam te linie wyjdą. Tak, ja sobie ją ładnie tutaj Stylowo zmienię na kropeczki, że jeżeli tutaj faktycznie by świeczki były, żeby to było czytelniejsze dla nas później. Natomiast to zostaje, słuchajcie, zobaczymy, jak ten znaczek Nike'a, za reklamę nie zapłacili, nam wyjdzie, tak? Swoją drogą, słuchajcie, to może byłby chyba ciekawy pomysł, gdybyśmy <laughs> umowę z Nike'em, tak powiedzieć, słuchaj Nike, jak robimy tego typu sytuację, to my używamy waszego znaczka, nie? Waszego logo, nie? I to by była ciekawa opcja na reklamę. Jeżeli ktoś z was ma dojścia do Nike'a, spytajcie, czy byliby zainteresowani tego typu formą współpracy. Bo jak wyślę maila na główny, to raczej trafi on do spamu jako kiepski żart. Gaz. Słuchajcie, z gazem, no tutaj nie ma łatwych odpowiedzi. Jeżeli miałbym to bardzo konkretnie napisać, to bym powiedział, że tak. Ciepła zima w USA, która jest, bo prognozy na ten tydzień mówią o popycie na 136,4, to jest 1,3 miliarda stóp sześciennych gazu dziennie mniej niż piątkowa prognoza. To jest dużo w okresie lutego, tak? Początek lutego. 2 lata temu mieliśmy zamrażanie całej gospodarki dosłownie przez mrozy. W tej chwili mamy tak ciepłą pogodę, że w przyszłym tygodniu zapotrzebowanie ma spaść do 126,5. Więc tu jest naprawdę bardzo, bardzo nisko. Ciepła zima w USA oczywiście to jest mniejszy pobór w magazynu, zapasy wyższe niż pięcioletnia średnia. W tej chwili myślę, że możemy się spodziewać 6,5-7% powyżej średniej w tej chwili po dzisiejszych zapasach, po odczycie dzisiejszych zapasów, tak? Przypominam, program będzie miał premierę o 14, jest 12, jak o tym mówię, więc będziecie mogli to bardzo szybko zweryfikować. Do tego ciepła zima w Europie, mniejszy pobór z magazynów, niższa presja popytowa na LNG z USA. To też przekłada się na spadające ceny spod LNG, co sprawia, że w Stanach Zjednoczonych nie chcą za bardzo eksportować, bo nie opłaca się. Lepiej poczekać chwilę, aż te ceny wzrosną. W Azji mamy $19 za MMBTU, jeżeli chodzi o Azję spot. Jeżeli one tutaj nam spadną dalej, czyli nie pojawi się popyt z Chin, bo Chiny, które weszły w tym tygodniu do normalnego funkcjonowania, nie zamykają się jakoś specjalnie z powodów zachorowań na skutek podróżowania ludzi przez cały kraj na chiński Nowy Rok, to teraz te ceny, jeżeli poniżej te ceny, poniżej $20 za baryłkę będą atrakcyjne dla Chińczyków i oni ją podbiją do 20 i więcej, to mamy szansę tak liczyć tutaj na jakieś odbicie zdechłego kota nawet do tego 3,30, 3,40. Niemniej jednak jest to mało prawdopodobne, jeżeli ceny spot w Azji zjadą do 17 na przykład za MMBTU, to możemy w Stanach Zjednoczonych zobaczyć nawet i dwójkę samą, 2,0, ale to już jest, mam nadzieję, jakieś takie dołki. Natomiast jeżeli chodzi o na przykład Freeport LNG, to Jest to efekt czasu. Freeport LNG zwróciło się o kolejny etap uruchomienia zakładu, natomiast nie ukrywajmy, że tutaj uruchomienie w całkowite do pełnej wydajności minie miesiąc lub więcej. Więc jeżeli tutaj kolejne punkty zostaną odhaczone do 14 lutego, to mówimy o pełnej wydajności w okolicach 15 marca. Czyli już tak naprawdę po sezonie zimowym. Oczywiście dla Freeport LNG myślącego w długiej perspektywie, bo jednak to jest inwestycja obliczana na lata, to nie jest to wcale takie tragiczne, tak? Ale no są jeden sezon w plecy i to jest bardzo duży problem. Co oznacza, że w przyszłości może się okazać, że akcje Freeport LNG są dość atrakcyjnie wyceniane, jeżeli chodzi o aspekt tak naprawdę cenowy. Ja tylko tak jak mówiłem, jesteśmy w stanie tutaj 2,40 mamy zaznaczony ten poziom i myślę, że to jest pierwszy poziom, przy którym możemy liczyć na jakieś odbicie, natomiast tak jak mówię, spot w Azji i chęć zakupu gazu skroplonego przez Chiny będzie tutaj istotnym, kluczowym czynnikiem, jeżeli chodzi o te zmiany, bo to one będą nam tutaj napędzały zmiany w Stanach. Po prostu spadnie nam eksport, jeżeli te ceny będą dalej spadały, choć oczywiście one będą dalej dużo atrakcyjniejsze niż te ceny amerykańskie, ale niemniej jednak jest bardzo duża szansa, że Amerykanie troszkę spróbują wyhamować, jeżeli nie będzie aż tak dużego popytu, bo jednak lepiej sprzedawać po $30 niż po 15, prawda? Czy nawet po 25. Więc ja myślę, że tutaj to się może sporo, sporo zmienić. Wydobycie gazu ziemnego w 2022 roku spadło o 13,4%. LNG mamy również wzrost produkcji w Rosji do 32,5 miliona ton rocznie, do wzrost o ponad 8%. Troszkę tutaj mamy informacji, oczywiście więcej o innych rynkach, tak więc myślę, że warto na to zwrócić uwagę na stronie surowcowe.info. Ja z kolei ze swojej strony będę już dzisiaj Wam dziękował za uwagę. Dawajcie znać w komentarzach, tak, ostatnio też była fajna, no czy pojawiły się pytania o tą pszenicę, dlaczego jej nie było, natomiast no też nie chcę Was tutaj trzymać nie wiadomo ile, więc też myślę, że nie ma co. Pamiętajcie, że widzimy się w poniedziałek, we wtorek jest odprawa, tak więc tak naprawdę 3 razy w tygodniu omawiam swój punkt widzenia na rynku, więc myślę, że jest gdzie czerpać tą wiedzę. Dzięki wielkie za uwagę, spokojnego weekendu, udanego weekendu. Może nie deszczowego bym życzył wszystkim, ale chyba prognozy są przeciwko mnie. Powodzenia na rynkach, pamiętajcie o jutrzejszym NFP. Dzisiaj, no już jesteśmy po tych, przy premierze programu jesteśmy już po decyzjach Banku Anglii i EBC, tak więc tu się za wiele nie zmieni. Dzięki, powodzenia, do zobaczenia.